Metta to nie miłość. Czytałem wykład Dhammy, w którym ktoś twierdził, że metta nie powinno się tłumaczyć jako miłująca dobroć, bo miłująca dobroć jest zbyt słaba. Powinno się to tłumaczyć jako miłość. Jednym z powodów, jak mówił, jest to, że nikt nie pisze piosenek o miłującej dobroci, a wszyscy piszą piosenki o miłości. Nie wiedziałem, że w tłumaczeniu słów Buddy mamy się kierować piosenkami o miłości. Trzeba zobaczyć, że miłość i metta to dwie bardzo różne rzeczy. Po pierwsze, to są różne słowa w Pali. Metta zasadniczo znaczy życzliwość, życzenie szczęścia. Miłość to pema. Jak powiedział Budda, miłość ma swoje ograniczenia. Przede wszystkim jest bardzo zaborcza. Zgłaszasz roszczenie do kogoś, a twoja miłość idzie tylko do ludzi, których lubisz. Jeśli ktoś źle potraktuje osobę, którą kochasz, znienawidzisz tę osobę. Jeśli ktoś jest miły dla osoby, którą kochasz, pokochasz tę osobę. To bywa dość arbitralne i jest bardzo stronnicze. Podobnie jeśli jest ktoś, kogo nienawidzisz, a ktoś jest dobry dla osoby, której nienawidzisz, znienawidzisz także tego kogoś. To w ogóle nie jest sprawiedliwe. Jeśli ktoś jest zły dla kogoś, kogo nienawidzisz, pokochasz tę osobę. Co też nie jest sprawiedliwe. Możesz skończyć, jak to się mówi, w dziwnym towarzystwie. Tak więc miłość buduje stronniczość i w istocie przeszkadza metcie, zwłaszcza gdy próbujesz rozwijać mettę jako postawę uniwersalną. Musisz zrozumieć, skąd bierze się szczęście. Bierze się z twoich działań. Ludzie będą szczęśliwi dzięki swoim działaniom, jeśli ich działania są umiejętne. To znaczy, że nie ma na świecie tylko jakiejś x ilości szczęścia, którą rozdzielasz między jednych, a innym odmawiasz. Każdy ma zdolność działać umiejętnie i można życzyć, aby wszystkie istoty zachowywały się umiejętnie. Nie ma w tym konfliktu ani obłudy. Jednocześnie w gruncie rzeczy zrzekasz się roszczeń wobec tych ludzi. Rozumiesz, że to od nich będzie zależało, czy rozwiną umiejętne nastawienia. Od ciebie będzie zależało, czy rozwiniesz umiejętne nastawienia we własnym umyśle. Chcesz mieć pewność, że twój umysł nie jest stronniczy. Inaczej będziesz dobry dla ludzi, których lubisz, a nie dobry dla tych, których nie lubisz. To stworzy złą kammę.
Kiedy więc rozwijasz mettę jako postawę uniwersalną, musisz zobaczyć, że porzucasz zaborczość. To ważny aspekt obchodzenia się z innymi ludźmi. Nie jesteśmy zaborczy w naszych wyobrażeniach o tym, czego od nich chcemy. Po prostu chcemy, żeby byli szczęśliwi. Ale gdy rozumie się kammę, co jest częścią właściwego rozwijania metty, uświadamia się także, że przekracza to nasze możliwości, by uczynić innych ludzi naprawdę szczęśliwymi. Możesz mieć wpływ, możesz zrobić co się da, by pomóc im zrozumieć, jaka kamma byłaby dobra i zrobić wszystko, by pobudzić ich, zachęcić i nakłonić do umiejętnego działania. Ale to od nich będzie zależało, czy zdecydują się tak postąpić, czy nie. Spójrz na samego Buddę. Niedawno rozmawiałem z grupą ludzi, którzy byli bardzo nakręceni obecną polityką świata. Ktoś z nich powiedział, nie można po prostu pozwolić, żeby zło przetrwało na świecie. Cóż, zło przetrwało na świecie od bardzo dawna. Kiedy Budda odszedł z tego świata, na świecie było zło. Zło było przez cały czas. Problem polega na tym, że jeśli próbujesz zetrzeć zło z powierzchni świata, sam możesz stać się całkiem zły. Trzeba zrozumieć, że na świecie jest bardzo wiele rzeczy poza naszą mocą. W ten sposób metta może współistnieć z równowagą umysłu. Miłość nie potrafi. Trudno zachować równowagę wobec ludzi, których się kocha, zwłaszcza gdy są krzywdzeni przez innych albo gdy po prostu starzeją się, chorują i umierają, co z pewnością spotka nas wszystkich. Metta to postawa, która pozwala żyć w świecie dojrzale, mądrze, jeśli rozumiesz ją jako życzliwość i rozwijasz życzliwość w zgodzie ze zrozumieniem kammy. Wtedy twoja życzliwość nie musi tworzyć cierpienia. Bo jeśli nie mamy równowagi umysłu jako oparcia dla życzliwości, będziemy cierpieć. Chcemy, żeby istoty były szczęśliwe, a popatrz, co robią, wszelkiego rodzaju rzeczy będące przeciwieństwem przyczyn szczęścia. A są i tacy, którzy już są szczęśliwi. I popatrz, co robią ze swoim powodzeniem, wszelkiego rodzaju okropne rzeczy. Jest wielu ludzi, nad którymi nie masz żadnej władzy, ale nie możesz pozwolić, żeby cię to przytłoczyło. Musisz zrozumieć, że taka jest natura świata. Jesteśmy tu po to, by robić co najlepsze w świecie, rozwijając swoje doskonałości w niedoskonałym świecie. A to obejmuje rozwijanie właściwej postawy wobec wszystkich, wobec tych, którzy działają umiejętnie i wobec tych, którzy działają nieumiejętnie. Musimy mieć życzliwość dla nich wszystkich.
Dlatego Budda mówił na tak wiele sposobów o tym, jak cierpimy, gdy kogoś trzymamy drogo przy sercu, innymi słowy, gdy go kochamy. Jest w kanonie historia o człowieku, który stracił swojego jedynego małego synka. Chodzi codziennie na cmentarz i woła: dokąd poszedłeś, mój jedyny synu? Dokąd poszedłeś, mój jedyny synu? Pewnego dnia, wracając z cmentarza, zachodzi do Buddy. Budda mówi: skąd przychodzisz? Wyglądasz jak ktoś, kto postradał zmysły. Mężczyzna opowiada, co się stało, a Budda odpowiada: tak, tyle cierpienia bierze się z tych, których kochamy. Mężczyzna się oburza. Mówi: nie, szczęście bierze się z tych, których kochamy. Cierpi codziennie od śmierci syna, więc naprawdę jest nieprzytomny z rozpaczy. Odchodzi od Buddy i przypadkiem natyka się na grupę hazardzistów. Opowiada im, co powiedział Budda, a oni mówią: ależ nie, on się myli. Szczęście bierze się z tych, których kochamy. Facet uznaje, że zgadza się z hazardzistami. Oczywiście to symboliczne. Miłość jest hazardem. Ta rozmowa dociera do króla, króla Pasenadiego, który w tamtym czasie nie był jeszcze uczniem Buddy. Wzywa swoją królową, Mallikę. Wie, że jest uczennicą Buddy i mówi: ten twój Budda, posłuchaj, co teraz powiedział. Mallika mówi: cóż, jeśli on to mówi, to musi być prawda. Wtedy król na nią krzyczy: wynoś się stąd, w ogóle nie myślisz samodzielnie. Więc ona wysyła Bramina do Buddy, żeby zapytał, co miałeś na myśli, kiedy to powiedziałeś. Budda odpowiada, opowiadając historię o ludziach, którzy wariowali, gdy umierała ukochana osoba. Tak bardzo, że w jednym przypadku mężczyzna, bojąc się, że krewni zabiorą mu żonę i wydadzą ją za kogoś innego, zabija ją i zabija siebie, myśląc, że po śmierci będą razem. Cokolwiek potrafi skłonić cię do czegoś takiego, oczywiście nie jest umiejętną postawą. Bramin wraca i przekazuje królowej słowa Buddy. Królowa idzie do króla i zamiast cytować Buddę, układa własną lekcję. Mówi: czy kochasz swoje inne królowe? Tak. Czy kochasz swojego syna? Tak. Czy kochasz mnie? Tak. Gdyby cokolwiek stało się któremukolwiek z nas, co by to z tobą zrobiło?
Odpowiedział: od was zależy moje życie. To miałoby na mnie ogromny wpływ. Ona powiedziała: o to chodziło Buddzie. Miłość to wystawianie się na upadek. Życzliwość natomiast może przetrwać śmierć. Potrafi zmierzyć się ze śmiercią, potrafi zmierzyć się z rozłąką, ze wszystkimi faktami życia. Kiedy ktoś się rodzi, możesz mieć dla niego życzliwość. Kiedy umiera, nadal możesz mieć dla niego życzliwość. To jest postawa, którą chcesz rozwijać. Życzliwość. Kiedy po raz pierwszy wróciłem do Stanów, przeprowadzałem pierwsze rozmowy indywidualne dla grupy, którą uczyłem w Orange County. Pierwsza rozmowa była z kobietą, której pierwsze pytanie brzmiało: ta praktyka jest cała o miłości, prawda? Powiedziałem: nie, ona jest cała o wolności. Wyglądała na zszokowaną moją odpowiedzią. Ja też byłem dość zszokowany jej pytaniem. Ale to do tego się sprowadza. Budda uczy nas być wolnymi, więc powinniśmy unikać wchodzenia w rzeczy, które by nas wiązały. A miłość jest jedną z nich. Oczywiście będą ludzie, z którymi jesteś blisko, ale twoja postawa ma być postawą życzliwości. Wasz wspólny czas jest krótki, więc chcesz zrobić, co się da, żeby pomóc tej osobie znaleźć szczęście wewnątrz. To nie może być szczęście zależne od ciebie, bo ty i ta osoba w pewnym momencie będziecie musieli pójść własnymi drogami. Cokolwiek możesz zrobić, by pomóc innym rozwinąć wewnętrzną siłę, to pomaga ci zakończyć relację, kiedy nieuchronnie się kończy, bez żalu. Dlatego ważne jest, by zrozumieć, że nie jesteśmy tu po to, żeby pisać piosenki, ani żeby odwoływać się do emocji ludzi, ani do własnych emocji. Jesteśmy tu po to, by uczyć się dojrzałości. Życzliwość to coś, co możesz mieć wobec wszystkich. I to coś, jak mówiłem, co potrafi wytrzymać fakty starzenia się, choroby i śmierci, bo nie zgłaszasz roszczeń. Szukasz własnej wolności i pozwalasz innym ludziom również być wolnymi.